No kochani, jak ja jestem szczęśliwy, że w tym miejscu Polski znajduje się pole golfowe. Na moje szczęście w środku Polski, w najlepszym miejscu pole golfowe i to jakie? To jest dla mnie oddech, ale myślę, że dla każdego golfisty, który jeździ gdzieś tam, no bo trudno wymagać, że pod Jasną Górą mieszkało tutaj jakieś tam tabuny golfistów. Wiadomo, że w naszym kraju tradycje są zupełnie inne i nasz były premier za najlepszy dowcip świata uznał, jak go zapytano, czy gra w golfa, zresztą zapytał go wicemarszałek Sejmu, to ten tak ryknął, jak nigdy się nie śmiał w życiu. To i dobrze, że golf powoduje tak naturalne odruchy u niektórych ludzi. U mnie już od prawie 30 lat powoduje to, że jak tylko lekko gdzieś pozwolą, to ruszam w pole. No a tutaj to szczególnie, no bo naprawdę takich pól golfowych jak to w Polsce są może jeszcze dwa. W każdym razie jest to na pewno pierwsza trójka. Jak ktoś nie był, to niech przyjeżdża i niech mi powie, że ja nie miałem racji. Pozdrawiam Was i życzę Wam tutaj spotkań na tym polu golfowym. Ja obiecuję, od czasu do czasu bywam, a staram się bywać jak najczęściej.